Siemaneczko, z tej strony vafail. Dziś jestem sam. Dziś jest poniedziałek. Chłopaków yy, nie ma, no i nie mam z kim nagrywać. Wszyscy poje... <clears throat> wszyscy poje... Yy, no wszyscy są jeszcze w szkole. Ja dzisiaj przyjechałem troszeczkę wcześniej, więc zacząłem się za nagrywanie, wziąłem się. No, no i tam <clears throat> tutaj mamy taką kopalnię jakby. Przecieka nam dach. No właśnie. Yy, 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 tak sobie do równości zrobimy. Dzisiaj będzie taki odcinek, no porządkowy. Będziemy <clears throat> tutaj wszystko równać. Mhm. I chcę wam powiedzieć, że kupuję sobie kamerę, kamerę taką, żeby nagrywać takie vlogi albo coś w tym stylu. I to jest y, GoPro H D. Tak, H D. No i jeszcze jedną kamerę sobie kupuję do komputera, żeby nagrywać siebie, jakbym nagrywał w tę grę. No, jak sobie to wszystko kupię, zrobię unboxing, bo sobie trochę hajsu składałem, więc sobie kupię. Nie, to nie jest hajs z YouTube'a. Jeszcze na YouTubie nie zarabiam. Jeszcze. Jeszcze. No i jest godzina... Która jest? Czekajcie. Jest godzina trzecia. To prawdopodobnie wydam to w poniedziałek, czy we wtorek. Przepraszam. Choroba mnie chyba już bierze. No, no i wbij, jeszcze jedno wam powiem, żeby, żebyście wbijali na kanał e, P G Patryk. Fajny, fil-, fajny filmik ogólnie nagrał, więc wbijajcie.
No to sobie weźmiemy do równości. Ale nie, tak. Zaraz was oprowadzę o, po naszym domu. Jakbyście na przykład grali na takim survivalu i na przykład nie macie nic na początku, abyście chcieli mieć na początku gry, to weźcie sobie ukośnik, wszystko y, oddzielnie, ukośnik, kit, spacja, gracz. Wtedy macie takie różne rzeczy. Tutaj sobie zamurujemy, bo to tak, tak tam tutaj tak ma być. Dobra. No, <clears throat> no i teraz zaczniemy od mojego domu. Tutaj mam, e, to jest moja ta taka jakby piwnica, ale nie jest nisko. Tutaj ma, będę miał wszystkie rzeczy. No, tutaj będę miał kamień. Tutaj będę miał wszystko. Tutaj będę miał uzbrojenie. Tutaj będę miał jedzenie. Tutaj będę miał no takie miecze, kilofy i to wszystko. A tutaj jeszcze nie wiem. Tutaj będę też miał takie różne rzeczy na szybko, żeby wejść i od razu wziąć. To jest mój pokój. Ten pokój jest Miki, mi, yy, yy, Miki jeden dwa pięć pięć, czyli Mikołaja. On będzie miał. On ma na początek <clears throat> takie rzeczy. Dałem mu. Każdy ma tylko tyle ma rzeczy. On jeszcze z nami nie grał, więc tylko tyle ma. To jest jego pokój. Ponieważ ten jest jego pokój, bo Filip sobie wybrał ten. Zabrał rzeczy? No, zabrał już sobie rzeczy. To jest jego pokój. Tutaj mamy tą skrzynię, tą taką, że tylko może ee, mogą, każdy sobie może, ale dobra, nieważne. Tutaj mamy crafting. No i tak na razie tutaj tak wygląda, ale to jest początek, to będzie fajnie, to będzie wszystko wyglądało. Ja sobie jeszcze tutaj będę się kopał w tamtą stronę i tam będę miał jeszcze jeden pokój. <clears throat> Tam będę trzymał najpotrzebniejsze rzeczy. Tam. Tutaj sobie muszę drzwi wstawić. Tu. Drzwi wstawię sobie za chwilę. Pójdziemy, pójdziemy teraz zjeść.
Weźmiemy sobie siedem. <clears throat> Ale gardło mi trochę boli. No już jest siedem minut. To będzie najdłuższy chyba odcinek. No. Podłogę zaraz będę... No teraz będę podłogę zmieniał, bo z taką fajną zrobić. Drewnianą prawdopodobnie zrobię. No nie, w tym odcinku pewnie będzie tyle, bo nie ma co do pogaduszek. Mam fajną miniaturkę. Więc będzie miniaturka, no to myślę, że to było tyle w tym odcinku. Był z wami Wafail, do następnego, trzymajcie się, cześć!